Cześć, z tej strony Paweł z kanału Poeta Kodu. W tym filmie przedstawię Wam, jak wykonać wiele razy jeden fragment kodu za pomocą pętli. Pętle to ważny element w programowaniu. Załóżmy teraz, że mamy grę, w której jest n graczy i mamy napisać kod, który wyświetla nazwę każdego gracza. W tym filmie, jako że nie znamy jeszcze tablic, przyjmiemy, że nazwy graczy to po prostu gracz x, gdzie za x wstawimy indeks gracza. Graczy jest n, więc przyjmiemy, że indeks gracza to liczba od 0 do n-1 włącznie. Póki co nie znamy jeszcze czegoś takiego jak pętla. Zastanówmy się, jak napisać program, który wyświetla nazwy pierwszych pięciu graczy. Ano po prostu będziemy to robili po kolei. Ten program bez wątpienia działa, jednak można w nim coś uprościć. Zwróć uwagę, że wykonujemy kilka razy tą samą operację. Zmienia się jednak indeks gracza. A więc jak sprawić, żeby ta operacja zawsze była taka sama? Załóżmy, że zamiast 0, 1, 2, 3 i tak dalej wpiszemy tutaj jakiś x. Teraz musimy sprawić, żeby ten x za każdym razem był większy o 1. Pokazywałem już wcześniej w kursie operację inkrementacji i to ją wykorzystamy. Teraz wystarczy tylko założyć, że x to liczba, która na początku jest równa 0 i tym samym uzyskaliśmy ten sam efekt co przed chwilą. Mamy w tym momencie dokładnie tą samą operację, jakby bezmyślnie wklejoną kilka razy do kodu. Jeśli bym chciał wyświetlić więcej nazw, mogę po prostu zrobić kopiuj wklej. No ale to nie jest najlepszy pomysł, bo można to zrobić prościej i lepiej. Pomyśl nad tym. Pamiętasz jeszcze, jak mówiłem, że program wykonuje kod linijka po linijce? Gdyby udało nam się tylko w tym miejscu wykonać jakby skok do początku tej operacji, program wykonywałby kilka razy to samo, tym samym wpadając w pętlę. Ok, no to może usuńmy ten powielony kod i zróbmy miejsce na ten skok. Uwaga, użyję teraz niebezpiecznej i niepolecanej metody tworzenia pętli, ale zrobię to tylko po to, żeby ułatwić zrozumienie, jak to wszystko działa. Użyję polecenia goTo. Taka instrukcja w kodzie mówi, że mamy wykonać skok do miejsca oznaczonego etykietą printName. My jej jeszcze nie mamy, więc musimy ją umieścić. Widzimy, że etykiety oznacza się przez pewną nazwę i dodaje się dwukropek na końcu. Zasady nazywania etykiet są takie same jak przy zmiennych. Program teraz wpadnie w tak zwaną nieskończoną pętlę, ponieważ za każdym razem będzie napotykał na swojej drodze instrukcję go to print name. Musimy więc dodać jakieś ograniczenie. Program ma przestać skakać, gdy x osiągnie wartość końcową, czyli na przykład 10. Możemy więc napisać, że jeśli x jest inny od 10, no to go to print name. Gdy x osiągnie wartość 10, to co w ifie się nie wykona, a program przejdzie dalej. I to, czego właśnie się nauczyliśmy, jest naprawdę fajne i otwiera nam bardzo wiele możliwości. Zauważ, że teraz dowolnie możemy manipulować wartością końcową. Nikt nam nie zabroni przecież na przykład zamiast 10 wstawić tu jakiejś zmiennej n, którą pozwolimy podać użytkownikowi. I teraz może to być równie dobrze wartość 100, 500 czy milion.
Tak wygląda nasz kod po drobnych zmianach. To, co do tej pory pokazałem, jest bardzo prymitywną i podatną na błędy metodą tworzenia pętli. Tak jak mówiłem, w C++ goto raczej się nie używa, a jako początkujący ode mnie dostajesz kategoryczny zakaz. Do tworzenia pętli będziemy używali czegoś innego. Konstrukcja do while pozwala nam wykonywać fragment kodu w pętli, dopóki warunek jest spełniony. Zobaczmy, jak będzie wyglądał poprzedni kod z wykorzystaniem tej pętli. Możemy sobie to jakby czytać, tłumacząc z angielskiego w ten sposób. Wykonuj fragment kodu, a dokładniej ten blok, dopóki warunek w nawiasie jest spełniony. Trzeba tutaj zauważyć, że po warunku umieszczamy średnik. Jeśli warunek jest spełniony, to po jego sprawdzeniu wykonywany jest skok do początku tego bloku kodu. Konsekwencją tego, że warunek jest sprawdzany po tym bloku kodu należącym do tej pętli, jest to, że ta pętla wykona się zawsze co najmniej raz. Program jakby najpierw bezmyślnie wchodzi do tej pętli, wykonuje ten blok kodu i dopiero potem sprawdzane jest, czy powinien wykonać skok na początek pętli. Podobną pętlą jest while. Różnica między do while jest taka, że ten warunek jest sprawdzany na początku, więc jeśli już na wejściu nie będzie on spełniony, to kod wewnątrz pętli nie wykona się ani razu. Zostanie od razu wykonany skok na koniec pętli. Dobrze się składa, bo nasz kod ma tą wadę, że jeśli będziemy wyświetlali nazwy pierwszych zeru graczy, czyli użytkownik poda, że chce wyświetlić 0 nazw, to program i tak jakby bezmyślnie wejdzie do pętli i tym samym zacznie zwiększać x. Przez to program się nie zakończy, bo już przy pierwszym sprawdzeniu warunku x jest równe 1, n jest równe 0, a x może być już tylko większy z każdym kolejnym obiegiem pętli. W związku z tym potrzebujemy tutaj właśnie pętli while. Warunek teraz będzie sprawdzany na samym początku i dla n równego 0 nie zostanie wyświetlony żaden nick. Zwróć uwagę, jak wygląda składnia tej pętli. Najważniejsze jest to, że po warunku w while nie ma średnika, a w do while był. Wiecie, co może spowodować dodanie średnika po warunku tutaj? To, że ten blok kodu nie będzie należał do pętli. To będzie jakiś sobie wolno stojący blok kodu po pętli, a sama pętla w środku będzie pusta. A to dlatego, że dla takiej konstrukcji jak pętla while, instrukcji warunkowych if i switch, czy pętli for, którą za chwilę poznamy, jeśli wnętrze to pojedyncza instrukcja, to zamiast tego bloku kodu możemy po prostu umieścić tą jedną instrukcję, czyli nie musimy dawać tych klamerek. Jeśli damy ten średnik, to będzie to traktowane jako taka właśnie pusta instrukcja. Oprócz tych dwóch poprzednich istnieje jeszcze jedna pętla, for. Jej zadaniem jest uproszczenie pewnego bardzo często powtarzającego się schematu przy tworzeniu pętli. Przykładowo, załóżmy, że chcemy wypisać n kolejnych liczb naturalnych, zaczynając od zera. Pętlą while zrobilibyśmy to w ten sposób.
Nazwa zmiennej i jest bardzo często używana w takich pętlach, bo kojarzy się ze skrótem od słów index albo iterator, ale o tym może pomówimy kiedy indziej. Zwróć też uwagę, że jeśli wypisujemy n kolejnych liczb naturalnych od zera, to ostatnią wypisaną liczbą będzie n-1, stąd w warunku pętli właśnie i mniejsze od n, bo wnętrze pętli, czyli wyświetlenie tej liczby i, ma nie być wykonane, gdy i już zrówna się z n. Przeanalizujmy to dla n równego 3. Trzy kolejne liczby naturalne, licząc od zera, to 0, 1 i 2. Tak więc widzimy, że wyświetlenie kolejnej liczby ma miejsce, gdy ta liczba jest mniejsza od n. Podany fragment kodu jest używany bardzo często. Na przykład gdy mamy jakiś zbiór czegoś, na przykład książek, i chcemy zrobić coś dla każdej książki po kolei, na przykład wyświetlić jej autora. Zakładamy wtedy, że książki są ponumerowane od zera w górę. Ostatnią książką w zbiorze zawierającym n książek będzie ta o indeksie n-1, ale wystarczy tego, bo to temat na następny odcinek. Wyodrębnijmy takie trzy kluczowe elementy tej pętli. Mamy tutaj wstęp do pętli, inicjacja, czyli przygotowanie zmiennej iterującej, czyli i, warunek pętli i wyrażenie iteracji. Użyłem tutaj określenia iterować, które oznacza wykonywanie kolejnego obiegu pętli. I teraz uwaga, pętla for pozwala nam to zrobić wszystko za jednym zamachem i wygląda to tak. W tym momencie wszystkie trzy elementy, które przed chwilą wymieniłem, mamy po kolei umieszczone w nawiasie przy for. Oddzielamy je średnikiem. Taki zapis możemy jakby przeczytać w ten sposób. Dla każdej wartości zmiennej i, zaczynając od zera, dopóki i jest mniejsze od n, wykonuj wnętrze pętli, a potem zwiększaj i o 1. Proste, prawda? Jeszcze raz omówmy to, żeby się utrwaliło. Pusta pętla for wygląda tak. Średniki są wymagane. Tutaj możemy opcjonalnie utworzyć zmienną iterującą lub przypisać jakiejś istniejącej zmiennej wartość. Jeśli już stworzymy tutaj jakąś zmienną, to jej czas życia kończy się w momencie zakończenia pętli i jest ona widoczna w całej pętli. Tutaj możemy opcjonalnie podać warunek, który będzie sprawdzany na początku każdego obiegu pętli. Jeśli nie podamy tutaj żadnego warunku, to pętla będzie się wykonywała bez końca. Tutaj możemy opcjonalnie podać wyrażenie iteracji, czyli na przykład zwiększenie jakiejś zmiennej i będzie to wykonywane po każdej iteracji. Po tym nawiasie okrągłym nie dajemy średnika, inaczej wnętrze pętli będzie puste, a ten blok kodu będzie potraktowany jako całkowicie osobny, nie należący do pętli. Zmieniając i++ na przykład i plus równa się 4, możemy sprawić, że i za każdym obiegiem pętli będzie się zwiększała o 4. Tak samo możemy to i zmniejszać, o ile chcemy. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby poprawnie formułować warunek.
Do sterowania pętlą mamy jeszcze dwie instrukcje. Instrukcja break bezwarunkowo powoduje przerwanie i wyjście z pętli. Tak samo jak break w switchu powodowało wyjście ze switcha. Jeśli mamy zagnieżdżone pętle, czyli pętlę, w której wnętrzu znajduje się kolejna pętla, to break powoduje wyjście z tej najbardziej zagnieżdżonej pętli, w której się znajduje. Instrukcja continue powoduje skok do kolejnego obiegu pętli. Wszystko, co znajduje się dalej wewnątrz pętli, po wykonaniu instrukcji continue zostaje pominięte. Wciąż jednak sprawdzany jest warunek przy następnej iteracji oraz w pętli for nadal wykonywane jest wyrażenie iteracji, czyli np. Zwiększenie zmiennej i. Obydwie instrukcje są dostępne w każdego rodzaju pętli. Pętle mają bardzo wiele różnych zastosowań. Tam, gdzie chcesz, żeby dany fragment kodu wykonał się więcej niż raz, tam użyjesz pętli. Dobrym przykładem będzie na przykład wyświetlenie kolejnych liczb z ciągu Fibonacciego. Ciąg Fibonacciego działa tak, że każda następna liczba jest sumą dwóch poprzednich, przy czym pierwsze dwa wyrazy tego ciągu to 0 i 1. A więc mamy taki ciąg. 0, 1, następnie 1, bo to jest suma 0 i 1, następnie 2, bo to jest suma 1 i 1, następnie 3, bo to suma 1 i 2, następnie 5, bo to suma 2 i 3, następnie 8, bo to suma 3 i 5, następnie 13, bo to suma 5 i 8, następnie 21, bo to suma 8 i 13, następnie 34, bo to suma 13 i 21, następnie 55, bo to suma 21 i 34, następnie 89, bo to suma 34 i 55 i tak dalej. No to teraz, skoro wiemy, jak to działa, spróbujmy wyświetlić pierwsze n wyrazów takiego ciągu. Tą liczbę n poda nam użytkownik. Potrzebujemy tutaj przechowywać dwie liczby w każdym obiegu pętli. Nazwałem je prev od previous, czyli poprzedni, i cur od current, czyli obecny. W każdym obiegu musimy do zmiennej tymczasowej, temp od temporary, zachowywać tą poprzednią aktualną wartość. Current zmienić na sumę cur i prev i do prev zapisać tą wartość tymczasową. Zmienną i w tej pętli używamy do wykonania określonej ilości obiegów. Ten kod pomija pierwszy element ciągu, czyli 0. Jest to dopuszczalne i część źródeł właśnie tak definiuje ciąg Fibonacciego. Zróbmy sobie szybciutkie streszczenie najważniejszych informacji z tego filmu. Używamy pętli, żeby wykonać fragment kodu kilka razy. Istnieją pętle do while, while i for. Pętla do while jako jedyna sprawdza warunek dopiero po końcu obiegu pętli. Pętla for upraszcza nam pewien często powtarzający się schemat pętli. To już wszystko w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że komuś się ten film przyda. Do usłyszenia. Mówił Paweł z kanału Poeta Kodu.